Jak nie gotować w mieszkaniu. Pełna moc i jazda.
Ona pizza gotowa!
Zlew oddepkaj! Chłopie, zlew pływa!
Tu się posprząta. Robimy sobie elegancko pizzkę. Jedną ręką, ba, na jednej nodze. Dośrodkowanie. Trzeba.
Zadej.
Cukru dodajemy. Tak.
Rób salto, Kemon!
Dach się rozpadł, trzeba będzie remont zrobić. Kto to posprząta?
Gdzie są te pom... Prawie nie widać!
A L V H podkreślenie z trzy myśli. Haha, ale pier...
Posprzątane! Zrobione wszystko. Ja pizzę zrobiłem.
Zona w szoku, bo chłop pizzę zrobił. Jeden gotuje, druga sprząta.
No, zasada.
Masz rozwód na mailu. Idzie żona.
Mogę cię nagrać?
Chowaj się.
Mogę cię nagrać?
Sąsiadka mówi, co on z... Dymy. Ha ha ha. Daj jej kawalek do spróbowania.
Chcesz kawałek pizzy?
Cinema.
Kochanie.
X D D D. No.
Weź posprzątaj.
Ja wychodzę twarz ze łzami radości. A ja